W tym nagraniu pokażę Wam, jak przygotowuję grządki podwyższone pod zioła. Tutaj mam dwie nadstawki do palet. One mają gdzieś jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów wysokości. Już wstępnie sobie wyznaczyłem linię, gdzie mam ściągnąć darń i też za pomocą szufli ściągnę po prostu ile się da tej trawy, żeby nieco pogłębić tę moją grządkę. Tutaj widzicie, w miarę spoko trawa jest, nie chcę się jej pozbywać, dlatego w miejscu, gdzie mm, trochę gorzej po prostu mi tutaj ta trawa wyrosła, ją ułożę i żeby sobie po prostu się rozrastała. Do tego celu będę potrzebował wózek, dlatego też idę go przyniosę. Stamtąd wybiorę trochę tej ziemi, żebym mógł od razu tą trawę układać. E, tutaj już ostatnio wam na filmie mówiłem, że mam rozpierdziel. Mam rozpierdziel przez całą jesień, zimę. Tutaj wszystkie folie czy jakieś rzeczy rzucałem po prostu. Nie miałem jak za bardzo tu autem wjechać, bo było błoto. I po prostu to na raz do kontenera wywiozę, spakuję, zutylizuję, co się zutylizować powinno. Nie bójcie się, ta kupa nie jest taka duża, pod spodem rury plastikowe są po prostu. <laughs> Największą objętość tam robi ta agrotkanina. Dobra. Mam paczuszkę i sobie po prostu tutaj takie o, kąski ziemi pościągam. I tu po prostu w ten sposób tą darń, co ściągnąłem, poukładam. Myślę, że fajny patent, żeby nie dewastować po prostu trawnika, a żeby go jakoś wykorzystać, a ta ziemia, która tam jest, po prostu trafi tutaj. Tylko taka o, warstwa wierzchnia do mojej grządki podwyższonej. O, proszę. I od razu lepiej to będzie wyglądało, nie? O.
Normalnie trawa z rolki. <laughs> Dobra, to ja sobie tu pracuję, zaraz do was wracam. Dobra, jak widzicie, zebrałem już darń. Wykopałem trochę więcej ziemi, ile mi weszło do taczki. Ta ziemia mi się przyda po to, żeby wysypać na wierzch później taką warstwę, warstwę ochronną dla tego, co będzie pod spodem. Tutaj możecie sobie porównać, co było wcześniej. Tą darnię wyłożyłem. Od razu lepiej to wygląda, pomimo że jeszcze tam są jakieś nierówności. A w tym momencie zabieram się za ustawienie skrzynek, a w zasadzie nadstawek paletowych. Tak jak sobie to zaplanowałem wcześniej. Lekko je wypoziomuję po prostu przy okazji tylko. O, proszę. Tutaj elegancko skrzynka jedna weszła. Tutaj zebrałem trochę mniej, tak jakby tej darni, ponieważ tu jest niżej. Chciałem mniej więcej mieć to na równym poziomie. Jak widzicie, tamta skrzynka jest wyżej. Ją tu lekko wstukam butem. O, docisnę, żeby mi się to lekko chociaż wyrównało. Teraz jak mi się to wyrówna, o, będę mógł to już zacząć uzupełniać materiałami. Dobra, powinno być ok. Tu jest mała przerwa, ale w zasadzie nie będzie mi ona przeszkadzała jakoś bardzo. O, i tu będę miał tak jakby, nie, nie tak jakby, tylko tu będę miał zioła wsadzone. I od czego zaczynam? Zaczynam od wyłożenia spodu wytłaczankami. Staną się one chyba moim ulubionym materiałem do jakiegoś tam ściółkowania, wykładania. Są naprawdę proste w obsłudze. Nie mają tyle kleju co kartony i są łatwo dostępne, praktycznie za darmo, jak dobrze poszukać. Ja mówię, płaciłem tam dziesięć złotych za sto, za sto sztuk. Z dostawą razem, nie musiałem po to jechać. Tu wezmę więcej, bo mi zabraknie tamtych. Na pewno. O. I na spód wykładamy wytłaczankami. Dlaczego? Dlatego, że tutaj jeszcze na pewno są jakieś nasiona chwastów. Na pewno jeszcze są kłącza z trawy. I na pewno to wszystko zechce nam tu wyłazić. Dodatkowo dżdżownice uwielbiają celulozę, co skłoni je do tego, aby zamieszkały w naszych grządkach podwyższonych.
Będą mogły sobie tutaj szamać te wytłaczanki, rozkładać i się w nich rozmnażać. Ok. Już wszystkie rozłożę, akurat starczy. Dobra. I mamy wyłożony spód wytłaczankami. I te wytłaczanki nasiąkną, one nam tu klapną pod ciężarem. Teraz muszę przynieść tu obornik. A żeby was nie zamęczać, zrobię magiczną sztuczkę pod tytułem. Proszę, pojawił się magicznie. <laughs> Jest to obornik króliczy ze słomą. Już jakiś czas temu mówiłem wam, że zdobyłem go na O L X od pana, który hoduje króliki. O, akurat taka warstwa, myślę. Tutaj dałem worek. Czyli także akurat te wytłaczanki przykryję. Widzicie, już te bobki się białym osadem pokryły. Znaczy coś tam się dzieje. I dobrze, że się dzieje. Jest życie. O, i tak to tutaj rozłożę. To siano i te kupy. Dobra. Teraz mając taką warstwę, przydałoby się to chyba trochę podlać, nie? Dobra, i teraz dobrze to podlewamy, żeby te wytłaczanki wszystko tam wsiąknęły i nam siadły za chwilę, jak będę je obciążał dodatkowo. Już widać, jak ta słoma, to siano też już trochę złapało wodę i lekko usiadło. Dobra, myślę, że to starczy na razie. I teraz co? Kolejna warstwa. Kompost, taki najmniej przerobiony z wierzchu kompostowni. I tu są na górnej warstwie takie najmniej rozłożone resztki. I to trafi jako kolejna warstwa do grządek.
Dobra, jako że tą komorę kompostownika, z której pobieram teraz materiał, miałem lekko przesuszoną, podleję jeszcze raz tą warstwę. Teraz szczątki miskanta. Na to mam jeszcze odrobinę obornika końskiego świeżego. Też wrzucę, niech to złapie temperatury lekkiej i szybciej się rozkłada.
I na tak przygotowane warstwy wysypuję już bezpośrednio ziemię. Kiedy już dałem ziemię i nieco obciążyłem tutaj całość, pomyślałem, że dam jeszcze przerobiony bydlęcy obornik, dwuletni, w zasadzie to już jest ziemia kompostowa, i wysypię też na wierzch. Tak przygotowaną już grządkę zostawię na ten miesiąc, dwa, zanim zrobi się cieplej, będę mógł tu wysadzić zioła. To na pewno jeszcze usiądzie i potem będę mógł dosypać jeszcze z tej komory kompostownika, którą mam do połowy pełną, kompost przed samym sadzeniem. Także w ten sposób będę miał wypełnioną grządkę i, i gotową do plonowania. Także co, podsumowując, yy, widziałem dziesiątki filmów, jak wykonuje się podwyższone grządki. Yy, Jedni byli zwolennikami jakiejś konkretnej yy, teorii czy sposobu zakładania tych grządek, jakieś typy a la lasagna, typu układanie warstw, konkretnie tak, albo musi być taka. Niektórzy wrzucają co popadnie, ja jestem zwolennikiem bardziej wrzucania, może nie do końca tego co popadnie, ale z głową, tak? W moim przypadku dolna warstwa tektura. No nie jest tektura z kartonów, z klejem. Nie uważam, że to jest najzdrowsze, ale dałem wytłaczanki z jajek. Jest to praktycznie sama celuloza formowana na ciepło, więc powinna być zdrowa, zdrowsza przynajmniej niż cała reszta. Dzięki temu mam odseparowane podłoże od górnej warstwy, czyli te chwasty mi nie powinny przerastać, plus bonus dżdżownice będą się tam rozmnażały. Mam kompost yy, króliczy, czyli coś, co da mi tą yy, warstwę próchnicy, zasili mi yy, moje tutaj podłoże w minerały i składniki, które będą potrzebne roślinom. Będzie mi to utrzymywać wilgoć. Tak samo miskant. Przecież to jest masa węgla, masa potasu, masa e, innych składników, które zostaną tutaj i zostaną wykorzystane. Plus kolejne medium, które trzyma wilgoć. Na wierzch dałem e, też trochę innego obornika końskiego, bo miałem akurat. Została mi resztka, czego miałem nie wykorzystać. Akurat mi na te dwie skrzynki starczyło. Też dodatkowo. Obornik koński jest bardzo bogaty w azot. Ten azot się wypłucze jeszcze, pójdzie w dolne warstwy. Pomoże rozkładać te nierozłożone szczątki, które miałem na wierzchu kompostownika, co przyspieszy ten cały proces. Plus azot, wiadomo, główny składnik budowy roślin. Wykorzystają go na pewno. Obornik koński lekko podnosi temperaturę. W momencie, kiedy zaczyna się ten proces kompostowania rozkręcać. I tutaj też ten proces mi się rozkręci, tak? Dlatego nie uważam, żeby te składniki były złe, czy, do, czy najlepsze, czy w jakiejś złej, czy dobrej kolejności ułożone, po prostu ułożone były tak, jak uważałem, że będzie ok. A na wierzch co dam? Ziemię, bo ziemia też jest potrzebna, żeby roślina mogła się ukorzeniać, a nie same te wszystkie szczątki, tak, nierozłożone jeszcze. Na początku ziem-, roślina będzie z tej ziemi brać te wszystkie składniki. Ta ziemia pod wpływem jeszcze deszczu, pod wpływem tego, że to wszystko się tam zacznie zaraz rozkładać, powpada w te szczeliny, to mi siądzie. E, dlatego mówię, za jakiś czas, jak już to się zacznie rozkładać, jak to mi klapnie, dosypię jeszcze kompostu i w to dopiero będę sadził moje zioła. Dobra, mam nadzieję, że Was nie zanudziłem tym filmem i że w miarę jakoś to wyszło. Zapraszam Was na inne moje filmiki. I co, do zobaczenia przy sadzeniu. Hejo!